Rocky to firma z olbrzymią tradycją. Powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Dziś jest jednym z największych dostawców obuwia dla takich grup jak wojsko, wędkarze, myśliwi czy ludzie pracujący w ciężkich warunkach. Firma stawia na najwyższą jakość wykonania, stosuje najlepsze materiały i własnoręcznie opracowane technologie. Warto przyjrzeć się temu, co oferuje jeden z ich podstawowych modeli. Zacznijmy od podeszwy. To właśnie od niej bierze się nazwa tego buta. Lynx to specjalnie wymodelowana formuła bieżnika, która zapewnia bezpieczne poruszanie się praktycznie we wszystkich warunkach. Podeszwa wykonana jest ze specjalnie zaprojektowanej przez Rocky gumy. To nie jest tworzywo plastikowe, to rzeczywiście jest guma, co daje się bardzo ładnie wyczuć, dotykając rękami. Wysoki bieżnik zapewnia nam dobrą przyczepność praktycznie w każdych warunkach. Będzie nam bardzo ciężko w tych butach poślizgnąć się czy nie mieć dobrego oparcia. But wykonany jest z wodoodpornego Gore-Texu. Na bokach buta mamy panele ze specjalną siatką przepuszczającą powietrze. Producent gwarantuje, że do środka nie dostanie nam się woda. Czubek buta chroniony jest dodatkowym fragmentem gumy. Sam czubek jest bardzo twardy, w związku z tym nawet przy przypadkowym uderzeniu w jakiś kamień, w drzewo czy w ogóle w jakąś przeszkodę terenową, stopa jest bardzo dobrze chroniona. To samo z tyłu, pięta chroniona jest dodatkowymi elementami podeszwy, także rzeczywiście nawet jeżeli byśmy się gdzieś oślizgnęli, raczej nie uszkodzimy sobie nogi. Bardzo fajnie rozwiązany jest temat języka. Język jest wszyty. Tworzy jedną część z butem. W związku z tym, jeżeli wejdziemy w wodę i z tej strony będzie nam woda napływała na but, nie ma specjalnie szansy na to, żeby woda wlała się do środka. Otwór do włożenia stopy dzięki specjalnej konstrukcji języka jest dość duży, więc przy użyciu niewielkiej pomocy ręki możemy but założyć. Co jest bardzo korzystne, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w terenie, nie mamy stabilnej pozycji. Włożenie buta szybko jest bardzo istotne. Kolejna kwestia to sznurowanie buta. Do połowy wysokości sznurowania przerzucamy sznurowadło przez metalowe pętle. Natomiast w drugiej części sznurowadło wędruje przez specjalne zaczepy, co pozwala na bardzo szybkie sznurowanie i rozsznurowywanie buta.
But sznurujemy dwustopniowo. Najpierw ściągamy dolną część, a następnie przeciągamy sznurowadła przez zaczepy i mamy bardzo dobrze opiętą stopę. W środku znajduje się specjalnie zaprojektowana przez Rocky wkładka o kształcie anatomicznym, która dostosowuje się do kształtu naszej stopy. Ma ona specjalne, dodatkowe poduszki amortyzujące stopę. W środku połączenia wszystkich elementów są szyte. Z tyłu mamy również język, dzięki któremu łatwiej jest wciągnąć but na stopę. Buty są bardzo fajne, elastyczne w miejscach, które są potrzebne, czyli przede wszystkim tutaj na zgięciu. Natomiast cała konstrukcja jest bardzo sztywna. Waga jednego buta to około kilograma. Buty są bardzo wygodne, pracują w miejscach, które są do tego przeznaczone. Natomiast podeszwa, to czuć, dobrze izoluje nas od podłoża. W środku wyprofilowana wkładka dobrze trzyma stopę, nic nam się tutaj dodatkowo nie rusza. Natomiast podeszwa typu Lynx daje bardzo pewne umocowanie na gruncie.